Witajcie kochani. Dzisiaj będzie o hiperglikemii i funkcjach pompy insulinowej pomagających w zapobieganiu i lepszym radzeniu sobie z hiperglikemią. A naszym ekspertem, dzisiejszym gościem będzie profesor Agnieszka Szypowska. Dzień dobry pani profesor.
Dzień dobry.
A więc zaczynamy. Czy korzystanie z funkcji ciągłego monitorowania glikemii pomaga w zapobieganiu i pokonywaniu hiperglikemii?
Oczywiście korzystanie z ciągłego monitorowania glikemii pomaga w zapobieganiu i pokonywaniu hiperglikemii. Systemy C G M monitorują na bieżąco stężenie glukozy i jego zmiany, a więc uwidaczniają nam nie tylko wartość stężenia glukozy, ale też tempo wzrostu stężenia glikemii. Jeżeli ktoś wcześniej stosował tylko pomiary za pomocą glukometru i nagle podłączył się do systemu do ciągłego monitorowania stężenia glukozy, to widzi o wiele więcej. Widzi przecukrzenia poposiłkowe, jest w stanie lepiej zabezpieczyć sobie posiłek insuliną, lepiej dopasować dawkę tej insuliny. Jednocześnie te systemy są zabezpieczone w alarmy informujące o hiperglikemii. Nie zawsze spoglądamy na ekran takiego monitora w momencie, gdy jesteśmy w pracy i takie alarmy przypominają nam o dawce korekcyjnej insuliny.
Ile czasu potrzeba, żeby pokonać znaczną hiperglikemię?
No, niestety pokonanie znacznej hiperglikemii może trwać kilka godzin. Istotna bardzo jest identyfikacja przyczyny hiperglikemii. Pamiętajmy, że przedłużająca się hiperglikemia może być spowodowana niedrożnym zestawem infuzyjnym i wtedy dawki korekcyjne podawane pompą insulinową są nieskuteczne. Czasami osoby spożywają posiłki w trakcie hiperglikemii, co również przedłuża jej czas trwania. Jeżeli hiperglikemia trwa ponad cztery godziny, konieczne jest sprawdzenie ciał ketonowych. Pamiętajmy, że hiperglikemia z obecnością ciał ketonowych wymaga większej dawki korekcyjnej insuliny, żeby ją pokonać. Insulina powinna być podawana penem, należy z-, wymienić zestaw infuzyjny.
Czy pomocny jest alarm wczesnego ostrzegania przed spodziewaną hiperglikemią?
Zdecydowanie tak, zwłaszcza gdy w organizmie nie ma aktywnej insuliny. Strzałki trendu będą informowały nas o szybkości wzrostu stężenia glukozy.
I dzięki temu alarmowi szybciej i skuteczniej podamy dawkę insuliny, żeby nie dopuścić do zbyt istotnego wzrostu stężenia glikemii.
A czy kalkulator bolusa jest pomocny w wyliczaniu dawki korekcyjnej?
Zdecydowanie funkcja kalkulatora bolusa pomaga w obliczaniu właściwej dawki korekcyjnej insuliny. Ten kalkulator bolusa bierze pod uwagę tak zwaną aktywną insulinę, dzięki czemu w momencie, kiedy chcemy podać dawkę korekcyjną, nie dopuszcza do zbyt intensywnego obniżenia stężenia glikemii, gdybyśmy chcieli zbyt szybko taką dawkę korekcyjną podać. I dodatkowo przy wysokich stężeniach glukozy wyświetlana jest instrukcja dla pacjenta, co powinien zrobić, by nie dopuścić do jeszcze większego wzrostu glikemii.
Kiedy warto wykorzystywać funkcję czasowej zmiany bazy?
Funkcja czasowej zmiany bazy jest bardzo przydatna przy przedłużającej się hiperglikemii pomimo podanego bolusa korekcyjnego. Warto wówczas zwiększyć przepływ insuliny na kilka godzin, dwie cztery godziny, w zależności od stężenia glukozy o sto pięćdziesiąt procent czy o dwieście procent. Stosujemy tą funkcję przy glikemii powyżej dwieście miligramów na decylitr.
Jakie sytuacje wymagają zwiększonego zapotrzebowania na insulinę i przejścia na dodatkowy schemat bazy?
Szereg sytuacji zwiększa zapotrzebowanie na insulinę. Najczęściej jest to choroba i warto mieć ustawioną wcześniej większą dawkę insuliny w bazie. No, indywidualnie trzeba to dobrać, jest to rzędu około stu trzydziestu, stu pięćdziesięciu, ale czasem trzeba ustawić dwieście procent dawki insuliny w bazie. Może to być również okres zmiany fazy cyklu, czy sesja egzaminacyjna, czy mała aktywność fizyczna z biesiadowaniem w okresie świąt, albo tak na przykład jak teraz jesteśmy w sytuacji epidemii koronawirusa i siedzimy w domu, w okresie ciąży czy przy przyjmowaniu dodatkowych leków, takich jak sterydy. W tych wszystkich sytuacjach warto zastosować nowy schemat bazy ze zwiększonym przepływem insuliny.
Bardzo serdecznie Pani Profesor dziękujemy za te wszystkie odpowiedzi, a z Wami widzimy się w następnym odcinku.